Niezależnie od tego, czy jeździsz od dwóch tygodni, czy pół życia, na pewno znasz markę Fox. Ta głowa chytrego lisa stała się wręcz ikoną offroadowej jazdy motocyklem. Amerykańska firma stała się swojego rodzaju wyznacznikiem trendów i jakości w świecie odzieży motocrossowej. Od samego początku w ofercie Fox znajdują się dwie serie: Fox sto osiemdziesiąt i Fox trzysta sześćdziesiąt. Czasem można spotkać się ze stwierdzeniem, że różni je tylko i wyłącznie cena. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, czy tak jest naprawdę i czy dopłacasz kilka stów wyłącznie za metkę, zostań z nami na kilka minut i przekonaj się. Cześć byku, tu Gilbert z Bajamoto. Tytuł odcinka jednoznacznie daje informację, że nie będziemy dzisiaj rozmawiać o odmianach ogórków, tylko o dwóch najbardziej rozpoznawalnych seriach odzieży crossowej na świecie. Kluczowa różnica pomiędzy serią Fox sto osiemdziesiąt i Fox trzysta sześćdziesiąt to, jakżeby inaczej, cena. Za koszulkę Fox sto osiemdziesiąt w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przyjdzie Ci zapłacić w cenie regularnej dwieście dziewiętnaście złotych, a za spodnie sześćset czterdzieści dziewięć złotych. O ile dobrze rozgrzałem szare komórki, wychodzi razem osiemset sześćdziesiąt osiem złotych. W przypadku serii trzysta sześćdziesiąt za górę od stroju musisz zabulić dwieście czterdzieści dziewięć, a za portki siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Razem przebijamy kafla. Suma zatrzymuje się na tysiąc złotych.
O kurwa!
Komplet Fox sto osiemdziesiąt to absolutny hit sprzedaży, najczęściej spotykany zestaw w lesie i na torach M X. Od kilku dekad zawodnicy i amatorzy motocross, enduro na całym świecie ścigają się w stroju z głową lisa. Spodnie w kluczowych miejscach zostały wzmocnione wytrzymałym poliestrem sześćset D, odpornym na przetarcia podczas upadków i zużycia od intensywnego upalania. Opracowany przez Fox krój Rider Attack Position zapewnia o wiele lepsze ergonomiczne dopasowanie do pozycji na motocyklu. Odpowiednio ukształtowana przestrzeń na kolanach to wygodna jazda nawet w najbardziej rozbudowanych ortezach. Laserowo nacinane otwory wentylacyjne w okolicy cojones, co by się bile nie przegrzały nawet podczas najostrzejszej jazdy. Dodatkowo stylowe gumowe dyfuzory, które poprawiają wentylację w okolicy kolan. Na wewnętrznej stronie odporne na ciepło i ścieranie panele ze skóry bydlęcej, dodatkowo poprawiające chwyt motocykla kolanami. Koszulka Fox uszyta z poliestru z sublimowaną grafiką ma siatkowy kołnierz i mankiety rękawów dla poprawy wygody. Tkanina jest wytrzymała na rozdarcia i dobrze sprawdza się nawet podczas jazdy między krzakami w lesie.
Do kompletu spodni i koszulki możesz dobrać podstawowe rękawiczki Fox sto osiemdziesiąt za sto czterdzieści dziewięć złotych. Dopasowane wzorem do stroju, wzmocnione na kciuku, uszyte z jednowarstwowej skóry Clarino, to wszystko, czego potrzebujesz do komfortowej jazdy po leśnych duktach i torach motocrossowych. Za dodatkowe dwie stówy możesz wyszarpać komplet Fox trzysta sześćdziesiąt. Tylko czy warto? dwieście złotych wystarczyłoby przecież na kilka solidnych kepsów i litrę oleju. Kluczowa różnica to ilość zastosowanych paneli z czterokierunkowego stretchu True Motion. Usytuowane zostały wszędzie tam, gdzie spodnie powinny się rozciągać dla jeszcze lepszej wygody i dopasowania. Dzięki temu krój jest lekko bardziej zwężony niż w serii sto osiemdziesiąt, więc będziesz wyglądać po prostu lepiej. Zapięcie w pasie jest przyszyte do elastycznej taśmy wszytej dookoła pasa. Rozwiązanie moim zdaniem ultra wygodne i po prostu warte swojej ceny. Jeżeli chodzi o wytrzymałość, też jest lepiej. Fox dorzuca H D Dobby Nylon i strefy uszyte z Cordura Ripstop, tak aby uczynić te portki całkowicie kuloodpornymi. Podwójne panele ze skóry bydlęcej na kolanach są tego doskonałym uzupełnieniem. Kolejny dodatek to jeszcze więcej laserowo nacinanych otworów wentylacyjnych w kluczowych strefach i dodatkowa siatkowa podszewka, dodatkowo poprawiająca przepływ chłodnego powietrza pod spodniami. Nie znajdziesz tutaj charakterystycznych gumowych dyfuzorów z niższej serii Fox sto osiemdziesiąt. Jeżeli chodzi o koszulkę, to została uszyta z materiału True Dry. Dobrze odprowadza pot i wilgoć i zapewnia miękkie, wygo-, wygodne dopasowanie do ciała. Najważniejszą zmianą względem tańszej serii sto osiemdziesiąt jest zastosowanie kroju Rider Attack Position. Oznacza to ni mniej, ni więcej jak uszycie koszulki w taki sposób, jak docelowo jest ukształtowana na Twoim ciele w trakcie jazdy. Korzyść to o wiele większa wygoda, idealne dopasowanie do ciała i lepszy wygląd. Minimalistyczna stretchowa konstrukcja kołnierza i mankietów to jeszcze więcej dodatkowego komfortu. Wzmocnienia spikowanego materiału w kluczowych strefach na łokciach i barkach ograniczają ryzyko rozdarcia lub przetarcia. Za chłodzenie i wentylację odpowiadają powiększone panele perforowane na bokach i plecach. Dzięki nim nie przegrzejesz się nawet w najcieplejsze dni. Do każdego wzoru grafiki, do każdego kompletu Fox trzysta sześćdziesiąt możecie dokupić rękawiczki uszyte tak samo jak sto osiemdziesiąt z pojedynczej skóry Clarino na wewnętrznej stronie dłoni i z poliestru na zewnętrznej. Dodatkiem względem niższej serii jest gumowana strefa na zewnątrz, dodająca nieznacznie dodatkowej ochrony przed gałęziami i kamieniami.
Podsumowując, jeżeli nie chcesz wydawać dodatkowej kasy i nie przeszkadza ci odrobinę luźniejszy krój, śmiało możesz wybierać Fox sto osiemdziesiąt. Jeżeli natomiast cenisz sobie wygodę i styl, to nie ma innej opcji. Musisz wygrzebać trochę więcej forsy ze skarpety, ale w zamian za to komplet trzysta sześćdziesiąt odwdzięczy ci się niesamowitą wygodą, kozackim wyglądem i zajebistą odpornością na zużycie. Wybór należy do ciebie. Pamiętaj tylko, że kupując Foxa z oryginalnej dystrybucji, a nie tej pakowanej z torebki po ryżu, masz gwarancję trwałości, pewnego rozmiaru i tego, że strój nie będzie ci farbował skóry po lekkim przepoceniu. Niezależnie który wariant wybierzesz, wbijaj na Bajamoto. U nas masz pewność, że kupisz oryginalnego Foxa z pięcioletnią gwarancją. Zapisz się też do naszego newslettera, aby nie przegapić, kiedy wjedzie jakaś niezła promka na produkty, których akurat możesz poszukiwać. Nie zapomnij też subskrybować naszego kanału, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami ze świata offroadu. Siemano!